Okej, słuchajcie, um, chciałam się z wami czymś podzielić. Okej, jeśli mnie znasz, to wiesz, że ja od zawsze marzę o współpracy z jedną pewną marką. I dzisiaj mogę oficjalnie powiedzieć, że udało mi się nawiązać współpracę z tą marką. Um, you already know what it is. It's Miss McDonalds. It's McDonalds! Ja niesamowicie się cieszę, niesamowicie się cieszę, bo tak jak mówię, to była moja wymarzona współpraca. E, Tylko że widzę, że poszło trochę fake info, bo dużo osób myśli, że ja e, albo tworzę swój zestaw, albo e, nagrywam tutaj reklamę telewizyjną na Maka. No, niestety nie. Baby steps, ok? Baby steps, ale te baby steps się liczą. Ja tutaj nagrywam um, <laughs> nagrywam TikToka, ale, ale ja się i tak cieszę. Ja się i tak bardzo cieszę. To jest duży krok dla mnie w bardzo dobrym kierunku.